Co tu się dzisiaj dzieje? Deszcz. Deszcz i jeszcze raz deszcz. Może... Hello! Może nie jakiś ogromny, wielki, ale jednak deszcz. Gościu, stój tym samochodem, bo my tutaj kuleczki szukamy. O, tam jest kuleczka. Patrzcie, co robi. Nie widzi nas, ale my go widzimy. Czy widać, że deszcz mu nie przeszkadza? To znaczy jej. A co ty tam wyżerasz ze śmietników? No, przyłapałem cię. Przyłapałem cię. I co? <laughs> Malutka jak... Malutka, co ty tam wyżerasz ze śmietników? Ale mokra jesteś. Patrzcie na kuleczkę. Cała mokra. Kuleczka. Co tam ze śmietników wyżerasz? <laughs> Musimy zobaczyć, co ta kuleczka tutaj kombinuje w tym śmietniku. Co ona tutaj znalazła? A, frytki ktoś zostawił. Kuleczka, no co ty frytki jesz ze śmietnika? <laughs> Łobuzie ty. No, także kuleczka mieszka tutaj. A, właśnie. I ma wyjście. To na pewno są te drzwi. Mała kuleczka nasza kochana, cała mokra. W domu nie siedzi? Jak tak mokro? Teraz patrzę na drzwi wejściowe kuleczki od domu i kuleczka ma wejście dla kotów. Po prostu. Wczoraj kuleczka tak przewróciła rower i się wystraszyła. Patrzcie, co robi. Patrzcie, co kuleczuszka robi, kochana. My dzisiaj nie mamy dla niej jedzenia, mamy tylko chrupeczki kocie. Damy jej kilka chrupków malutkiej. Patrzcie, co robi! Kuleczka jest niesamowita, patrzcie. Patrzcie. Łapie, tresowana jest. Kochana kuleczka jest tresowana. Co, taka głodna jesteś? Co, pan w pracy jest? Że po śmietnikach frytki je zajadasz? <laughs> Kuleczuszka, no co ty dzisiaj wyczyniasz tutaj? Przecież deszcz pada. Patrzcie, jaka kuleczka jest brudna. Kuleczka! Chrupeczki byś chciała, kocie? Damy kiciuni, bo przecież nie możemy patrzeć, jak kuleczka tak biduje malutki. Patrzcie. Patrzcie, kuleczka. Patrzcie na kuleczkę. Dostała chrupeczki. Kochana kuleczka dostała chrupeczki.
Patrzcie na to. Kuleczka przecież jest mokra, zmykaj do domu. Ale ją znalazłem. Jak w śmietniku grzebała. Stare frytki tam zajadała. Patrzcie, jak szybko chrupki znikają spod pyszczka kuleczki. <laughs> Jaki to jest żarłok. Jaki to jest żarłok. Niemożliwy. Deszcz pada, ale kuleczka. Ups. Ci paluszka w oczko włożyłem chyba. Niechcący. Pokaż się. <laughs> Ty. Dobra, damy jej całe te chrupeczki. Niech sobie zajada. Patrzcie. Jaka cudowna, piękna kuleczka. Chrupeczki chce? Chrupeczki chce? Malutka, no dobrze, już dostaniesz. Już dostaniesz, patrzcie, patrzcie. Już dostaniesz. Kochaniutka kuleczka. Jadę do domu, bo jestem mokry. Będę jeszcze chory. Kuleczka to chyba nie choruje. Także kuleczka ma zawsze otwarte drzwi. Dlatego tak często jest na zewnątrz. Bo po prostu wychodzi, kiedy tylko chce.